Ona odeszła w dniu, w którym on stał się bogaty. To zdanie brzmiało w głowie Daniela jak cicha klątwa. Świat go oklaskiwał, ale tylko on znał cenę tych oklasków. To był dzień, w którym jego nazwisko pojawiło się w magazynach, dzień, w którym pieniądze w końcu udowodniły swoją wartość i dzień, w którym ona po prostu odeszła. Bez pożegnania, bez wyjaśnień. Tylko dźwięk zamykających się drzwi i cisza, którą kupił najdrożej w życiu. Daniel nie urodził się bogaty. Ukształtowało go ubóstwo i potrzeba udowodnienia swojej wartości. Pracował bez snu, bez przyjaciół, bez odpoczynku. Kiedy nadeszło bogactwo, przyniosło władzę, ale też pustkę, której złoto nie mogło wypełnić. Rezydencje, przyjęcia, samochody. A jednak żaden uśmiech nie był wart tego, który należał do Klary. Kochała go, gdy liczył monety, by kupić kwiaty. Widziała w nim człowieka, nie imperium. Była przy nim, gdy wszystko było niepewne, ale odeszła, gdy wszystko wydawało się pewne. I nawet otoczony luksusem Daniel co noc zasypiał z tym samym pytaniem. Dlaczego odeszła właśnie wtedy, gdy wygrał? Nie wiedział jeszcze, że odpowiedź nie leżała w przeszłości. Czekała w teraźniejszości. I że los, cichy jak czas, przygotowywał spotkanie, które zmieni wszystko. Jeśli wierzysz, że pieniądze mogą kupić wszystko, oprócz tego, co najważniejsze, zostań do końca tej historii. To, co zaraz usłyszysz, zmieni sposób, w jaki patrzysz na miłość i stratę. Zanim pojawiły się drogie garnitury i światła reflektorów, był tylko Daniel i mała kawiarnia, w której pracowała Klara. Przychodził tam codziennie, tylko po to, by zobaczyć jej uśmiech. To była miłość, która rodziła się z prostoty, bez wielkich planów, tylko z pewnością chwili. Nie mieli nic, ale mieli siebie. Klara marzyła skromnie, ale czuła głęboko. Chciała małego domu, ogrodu, może rodziny. Daniel chciał świata. Mówił, że miłość będzie łatwiejsza, gdy pojawią się pieniądze. Ale czas, jak i pieniądze, ma swoją cenę. Kiedy ambicja zastąpiła czułość, coś między nimi zaczęło umierać. Noce pracy zamieniły się w bezsenne tygodnie, a obietnice w wymówki. Klara czekała, aż miłość się zmęczy. W dniu, w którym Daniel otrzymał pierwszą wielką propozycję, uwierzył, że to początek nowego życia. Obiecał wrócić po nią. Obiecał, że już nigdy nie będzie musiała pracować. Ale sukces przyszedł i wraz z nim cisza. Kiedy wrócił, Klary już nie było. Na ladzie leżała tylko kartka. Nie chcę być wspominana, gdy będziesz miał wszystko. Chcę być pamiętana, póki wciąż jestem częścią twojego nic. Wtedy zrozumiał. Nie odeszła, bo wygrał. Odeszła, bo przestał być tym, w którym się zakochała. Ale los miał swoje plany i pewnego dnia miał mu o nich przypomnieć. Lata mijały. Daniel gromadził nagrody, kontrakty i tytuły. Ale żadne wspomnienie nie było tak żywe jak głos Klary. Próbował ją zapomnieć twarzami, przyjęciami, pustymi obietnicami. Jego samotność była luksusowa, kolacje w ciszy, ogromne okna, w których widział tylko siebie. Aż pewnego wieczoru podczas gali charytatywnej coś go sparaliżowało.
Pośród gwaru usłyszał znajomy śmiech. Dźwięk, który przeciął czas. To była ona. Klara, prosta, ubrana w służbowy strój, podająca kieliszki na przyjęciu człowieka, który kiedyś obiecał dać jej cały świat. Daniel znieruchomiał. Na chwilę znów był tym samym biednym chłopakiem, który kochał ją bez niczego. Chciał coś powiedzieć, ale głos ugrzązł mu w gardle. Klara go zobaczyła. Uśmiechnęła się. Łagodnie, bez gniewu, tylko z odrobiną wspomnienia. Zrobił krok w jej stronę, lecz ona odeszła. Jej spojrzenie mówiło wszystko. Masz to, czego chciałeś. I wreszcie rozumiesz, co straciłeś. Tej nocy jego duma runęła. Szukał jej potem, ale było za późno. Pewnego dnia przyszedł list. W środku stare zdjęcie. Oni dwoje na ławce, młodzi i beztroscy. Na odwrocie napis. Nie każda miłość ma trwać wiecznie. Niektóre uczą nas wartości utraty. Daniel zapłakał po raz pierwszy od lat. A w tych łzach było coś nowego. Zrozumienie. Następnego ranka wsiadł do samochodu i pojechał bez celu. Kierował się instynktem, wspomnieniem i tą fotografią. Dotarł do małego miasteczka, gdzie wszystko się zaczęło. Kawiarnia wciąż tam była, postarzała się, jak on. W środku rozpoznała go młoda kelnerka. Powiedziała, że Klara mieszka niedaleko, opiekuje się chorą matką. Daniel poczuł, jak serce bije mu szybciej. Pojechał. Dom był prosty, z wyblakłymi ścianami i koronkowymi zasłonami. Zapukał. I wtedy zobaczył ją. Klara, starsza, spokojna, ale wciąż piękna w swojej prostocie. Milczeli długo, aż ona przerwała ciszę. Słyszałam, że odniosłeś sukces. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwy. Uśmiechnął się smutno. Zdobyłem świat, Klara, ale straciłem jedyne miejsce, w którym chciałem być. Odwróciła wzrok. Powiedziała, że wciąż go kocha, ale że to uczucie należy już do innego czasu. Że jest częścią jej historii, lecz nie jej przeznaczenia. Daniel wziął jej dłoń. Oddałbym wszystko, każdy grosz, by wrócić do dnia, gdy podałaś mi kawę. Klara uśmiechnęła się ze łzami. Gdybyś wrócił, pewnie znów chciałbyś zdobyć świat. I odeszłabym tak samo. Przytulili się. Nie jak kochankowie, lecz jak dwoje rozbitków, którzy przetrwali ten sam sztorm. Gdy odchodził, zostawił na furtce kopertę. W środku klucz do swojej rezydencji i krótki list. Teraz rozumiem. Największe bogactwo to to, którego czas nie może kupić. Po raz pierwszy od dawna poczuł spokój. Dni płynęły wolno. Daniel wrócił do swojej posiadłości, ale nic już nie miało sensu. Ściany wydawały się puste, echo Klary brzmiało w każdym kącie. Pieniądze, które kiedyś symbolizowały zwycięstwo, teraz przypominały mu o stracie. Zaczął odwiedzać stare miejsca. Kawiarnię, park, rzekę. Zostawiał kwiaty i kartki. Nie po to, by prosić o przebaczenie, lecz by podziękować. Bo to ona nauczyła go czuć. Pewnego ranka otworzył okno i poczuł, że słońce świeci inaczej. Po raz pierwszy od lat wziął głęboki oddech bez bólu. Zrozumiał, że nie każda miłość wraca, ale każda zostawia coś w nas. Sprzedał firmę, oddał prawie wszystko i zamienił swoją rezydencję w schronisko dla bezdomnych.
Kiedy pytano go dlaczego, odpowiadał: bo miłość uczyniła mnie bogatym w sposób, w jaki pieniądze nigdy nie potrafiły. Po latach, idąc ulicą, na której pierwszy raz zobaczył Klarę, zauważył, jak liść spadł mu pod nogi. Na odwrocie ktoś napisał: miłość nie umiera. Po prostu zmienia dom. Daniel uśmiechnął się i po raz pierwszy cisza w nim nie bolała. To był spokój. Jeśli ta historia cię poruszyła, podziel się nią. Może ktoś tam też musi sobie przypomnieć, że nie każda strata jest końcem, czasem jest początkiem tego, kim naprawdę mieliśmy się stać.